Cześć internecie! Dziś będzie Mount Everest wszystkich dotychczasowych filmów. Będzie trudno, trudno i jeszcze trudniej. Ale za to jak pięknie. Płaszczyk mnie zainspirował. Kieszenie ok, guziki wypad, wyłogi minimalnie zmienię, falbanka. Nie jestem pewna, czy z moją wełną to nie będzie już za dużo. Zobaczymy. Zaszewka od biustu po kieszeń, nie dam. Fajna. Wyjściowych szablonów szukajcie na przykład w burdach. Najlepiej na takich stronach. Z szablonów na ten żakiet da się zrobić model podobny do tego z tabletu. I z tego byśmy zrobili, i z tego, i z tego też. Ja skorzystam z tych szablonów. Zrobiłam je dawno temu sama, więc nie odeślę Was do żadnej konkretnej burdy. Żakiety zwykle szyje się z podstawowych szablonów przodu, boczka, tyłu, kołnierza oraz części zewnętrznej i wewnętrznej rękawa, podobnie jak płaszcze. Uszyty na podstawie tych szablonów żakiet wygląda tak. Wyglądem daleko mu jeszcze do płaszcza z tabletu. Wy musicie skorzystać z wkładki z szablonami z Waszego czasopisma. Zróbmy to razem. Zaczynamy. Boczek. Poszerzam go o jeden centymetr. I wydłużam o około osiemnaście. Ponownie opisuję przekształcony szablon. Tył. Również poszerzam o jeden centymetr. Ramię wydłużyłam o trzy milimetry. Tył jeszcze wydłużam o tyle co boczek, czyli osiemnaście centymetrów. I przód. Poszerzam jeden. Przesunęłam sobie zaszewkę w bok o pół, może zero przecinek siedem centymetra. Ramię wydłużyłam tak samo jak w tyle. Klapę przodu lekko obniżam, dokładnie tak. I jeszcze powiększyłam o tu. Na koniec przód wydłużyłam jak boczek i tył. Po wycięciu boczka przodu i tyłu przenoszę wszystkie nacinki. Sklejam szablony w taki sposób, jakbym je zszyła, następnie obniżam o jeden centymetr linię pach. Mój płaszcz zatem nie tylko będzie szerszy o sześć centymetrów w obwodzie od żakietu, ale także będzie luźniejszy pod pachą. Mierzę na linii szycia.
czterdzieści sześć i pół. Czas na rękaw. Podwyższam główkę o około zero przecinek osiem centymetra do jednego oraz poszerzam zewnętrzną część rękawa o dwa centymetry i wewnętrzną o dwa i zobaczymy, co się wydarzy. Przy korekcie szablonu trzeba być przygotowanym, że i kolejna korekta będzie niezbędna. Przy tej robocie szare komórki nie odpoczywają. Mierzę po linii szycia. czterdzieści dziewięć i pół. Idealnie. trzy centymetry na wdanie w pachę. I jeszcze przód. Zaszewka będzie się kończyć w miejscu, gdzie zaczynać się będzie nasza kieszeń. Jak w płaszczu z tabletu. Szablon przodu skończony. Kołnierz. Rysuję w połowie. Wydłużam go o kilka milimetrów, by pasował do podkroju szyi. Powinnam to zrobić od strony środka kołnierza, ale chodzi tylko o trzy milimetry. Sprawdźcie koniecznie, czy te długości do siebie pasują. Wewnętrzna część kołnierza powinna być o parę milimetrów mniejsza od części zewnętrznej. Tak właśnie przekształciłam stare szablony w nowe, które będą nadawały się do uszycia płaszcza z tabletu. Dorysowałam jeszcze kieszeń i klapkę. Obłożenia przodu powstają na podstawie szablonu przodu, a obłożenie szyi tyłu na podstawie górnej części tyłu. Przedłużenie obłożenia przodu jest po to, by można było je połączyć z podszewką, którą w tym przypadku wydłużę o dwa centymetry od szablonów podstawowych. Na zielono zaznaczyłam szablony potrzebne na podszewkę. W przodzie zostawiłam starą zaszewkę. Przód, boczek i tył wydłużyłam o dwa centymetry, rękaw skróciłam o cztery, choć lepiej będzie o dwa. A to moja wełna.
Z błędem. Dzięki temu kupiłam ją za mniej niż połowę ceny. Po prostu muszę umiejętnie pokroić płaszcz. Na przykład pomiędzy błędem ulokować mniejsze szablony. Przykleiłam flizelinę do lewej strony tkaniny, a następnie kroję przód i obłożenie przodu. Zszywam i rozprasowuję zaszewkę. Przyklejam wąską taśmę z flizeliny, by połączyć przód. Takich domowych sposobów konstruktorom w firmach odzieżowych nie polecam. Podklejam jeszcze podkrój tyłu i fragment pachy. Rozprasowuję zaszewki i szew tyłu. Oczywiście podklejam jeszcze ramiona. Teraz mogę już doszyć boczek do przodu. Kryte zapięcie. Z pomocniczej podklejonej flizeliną tkaniny wycinam fragmenty częściowo odpowiadające obłożeniu przodu. Przyjrzyjcie się uważnie. Przeszywam je do nacinka w prawym przodzie i w prawym obłożeniu. Odwracam na drugą stronę i zaprasowuję. W obłożeniu przesuwam wełnę głębiej o pół centymetra, żeby czarny panel nie był widoczny od zewnętrznej strony płaszcza. Odcinam nadmiar tkaniny i powtórnie odwracam na lewą stronę. A to już przymiar. Zrobiłam go ze sztywnego papieru po to, by klapy przodu były identyczne. Czerwone punkty oznaczają miejsca, w których muszę zakończyć ścieg. Odrysowuję przymiar. Sorry za długopis. A następnie składam ze sobą obłożenie prawego przodu z prawym przodem i przeszywam klapę po wyrysowanej linii.
Jeszcze lewy przód płaszcza. Tym razem zszywam części aż po sam dół. W Lidlu kiedyś taki piękny dziurkownik za grosze kupiłam. Zaznaczam na prawym obłożeniu miejsca, od których zacznę szyć moje dziureczki. Poziomo, nie pionowo. Dziurka powinna być jakieś trzy milimetry dłuższa od średnicy guzika. Ok, teraz przewracam na prawą. Moje kryte zapięcie. Zszywam obłożenie tyłu z obłożeniami przodu, a następnie zszywam ramiona. Kołnierz. Też podklejam flizeliną. Tutaj też się przyda przymiar. Tutaj mamy przód, a tutaj tył. Przypinam zewnętrzną część kołnierza do obłożenia tyłu. Ja szyję od środka kołnierza, na narożniku podnoszę stopkę, obracam przeszywane warstwy na igle, a następnie szyję dalej aż do miejsca, który wskazuję palcem. Tutaj zaczyna się klapa płaszcza i tak samo prawą zewnętrzną część kołnierza, a następnie jego wewnętrzną część do wierzchniej części płaszcza. Dla ułatwienia można wszystko wcześniej sfastrygować. W przyszytym kołnierzu rozprasowuję szwy, o właśnie tutaj, nakładam je na siebie i zszywam wzdłuż ściegu tak daleko, jak jest to możliwe.
Teraz już mogę zszyć boki z tyłem. Ja jestem zmarzluchem, więc korzystam z pikowanej podszewki z ociepliną. Składam ją na pół i wycinam tył, boczek, przód w pierwotnej postaci oraz rękaw. Zszywam wszystkie elementy. Spięłam już częściowo obłożenie przodu z podszewką po lewej stronie, a teraz kontynuuję szpilkowanie podszewki z obłożeniem tyłu. Tak, zapomniałam zszyć ze sobą wcześniej panele od zapięcia z obłożeniem przodu. Zróbcie to, zanim przyszyjecie podszewkę do obłożenia przodu. Guziki. W płaszczach przyszywamy duży guzik od strony zewnętrznej, mały od wewnątrz. Ten maluch po lewej zabezpiecza całość przed wyrwaniem. Od zewnętrznej strony przyszywam luźno, zostawiając nadmiar nitki, by na koniec wokół niej między tkaniną a guzikiem można było uformować słupek, w którego wbijam igłę i przeciągam przez niego parokrotnie nitkę. W prawym przodzie zszywam jeszcze warstwy pomiędzy dziurkami.
Przyklejam do rękawów pasek flizeliny na szerokość podwinięcia dołu, czyli cztery centymetry. Jak zwykle strona z klejem musi być skierowana do lewej strony tkaniny. Następnie zszywam rękawy. A to już prawidłowo wszyty rękaw. Już pokazuję, jak to się robi. Przednią część rękawa łączę z przednią częścią pachy płaszcza, który wcześniej wywróciłam na lewą stronę. Upinanie zaczynam od połączenia środka główki rękawa ze szwem ramienia, a następnie łączę nacinek na dole pachy z nacinkiem w części wewnętrznej rękawa. Pamiętajcie, że obwód rękawa był większy o trzy centymetry niż obwód paszki, zatem muszę wdać, czyli lekko przymarszczyć rękaw na jego główce. O, właśnie tak. Dzięki temu rękaw będzie pięknie leżał. No i przeszywam na osiem milimetrów. Płaszcze prawie zawsze mają wszyte poduszki na ramionach. Moje są na rzepy, więc wszywam je w taki sposób. Mam nadzieję, że dostrzeżecie tutaj ścieg kryto. Rękaw z podszewki jest prawie taki sam jak z tkaniny wierzchniej, aczkolwiek należy go skrócić najlepiej o dwa centymetry. Nigdy nie zapominajcie o krojeniu zgodnie z kierunkiem nitki prostej. Zszywam elementy.
A tak już wygląda dół pierwszego rękawa zszytego z podszewką. Już pokazuję, jak to zrobić. Najlepiej zacząć od pachy. Rękaw z podszewki wszywam dokładnie tak samo jak rękaw z tkaniny. Zatem przypinam środek główki rękawa do szwu na ramieniu oraz nacinek na dole paszki łączę z nacinkiem na wewnętrznej części rękawa z podszewki. Teraz wszystko delikatnie obracam, znów szpilkuję i zszywam wokół pachy. Wciągam teraz podszewkę do środka. Szwy z tkaniny wierzchniej muszą się schodzić ze szwami z podszewki. Upinam przynajmniej w jednym miejscu, żeby rękaw z podszewki nie był okręcony w stosunku do rękawa od płaszcza. Znów odwracam na lewą stronę, upinam resztę i zszywam rękaw z podszewką. Tara! Przymiarka. Trochę workowaty, więc upinam wzdłuż szwów. Teraz lepiej. Przenoszę szpilki na lewą stronę i przeszywam.
To samo robię z podszewką. Kieszeń. Zewnętrzną stronę klapek od kieszeni podkleiłam flizeliną. Wewnętrzną kroję z podszewki, by całość nie była taka gruba. Znów korzystam z przymiaru, by ładnie odrysować kształt klap. Zszywam po linii, lekko naciągając podszewkę. Obcinam nadmierny dodatek na szew w narożnikach, odwracam na prawą stronę i zaprasowuję. Ten kadr jest po to, żebyście wiedzieli, skąd biorę tekturę na przymiary i nie mieli wątpliwości, że jestem sto procent eko. Odmierzam dokładnie, w którym miejscu powinna przypadać klapka, a także kieszeń. Zielone linie to miejsca moich przeszyć. Między nimi umieściłam pęknięcie, które wcześniej skleiłam flizeliną. Nie dosyć, że je ukryłam, to jeszcze zabezpieczyłam przed rozejściem się, zszywając po obu stronach. Kieszeń przyszyłam od wewnątrz maszyną tak daleko, jak się dało, a resztę przyszyłam ręcznie od spodu, by ścieg nie był widoczny na zewnątrz. Już wiem, że falbanka na dole przy tej wełnie to już przesada. Nie chcę jednak skracać płaszcza o podwinięcie, więc wymyślam na bieżąco inny sposób wykończenia go. Zatem odcinam nadmiar obłożenia przodu, dokroiłam też czterocentymetrowy pasek wzmocniony flizeliną, który posłuży mi za podwinięcie płaszcza. Podszewkę podwijam tak, by jej brzeg równo stykał się z górnym brzegiem podwinięcia. Strzałkami zaznaczyłam środek tyłu i skraj przodu płaszcza. Odwracam obłożenie przodu, by nachodziło jeden przecinek sześć centymetra na mój czterocentymetrowy pasek. Pasek można dopasować, przycinając jego długość. Teraz muszę przyszyć obłożenie przodu wraz z podwiniętą podszewką do czterocentymetrowego paska na osiem milimetrów.
Na koniec zszywam na osiem milimetrów pasek, aż po szew na skraju przodu płaszcza. Podwinięcie dołu przyszyłam ściegiem kryto do płaszcza. Ze względu na zmianę wykończenia dołu musiałam rozpruć częściowo szew w jednym z rękawów. Teraz wywracam płaszcz na lewą stronę, spinam podszewkę z podwinięciem dołu i zszywam jak zwykle na osiem milimetrów od jednego do drugiego skraju przodu. Teraz odnajduję moją dziureczkę w rękawie i wywracam wszystko na prawo. Na koniec zszywam ją na milimetr lub dwa. Ze względu na kryte zapięcie dobrze jest przyszyć jeszcze prawy i lewy przód na około cztery centymetry od brzegu. Ściskam Was ciepło i obiecuję, że następny odcinek będzie łatwiejszy. Pa!